Cześć, witajcie na osiemnastym odcinku Zdrapmasów. Także choineczka z numerem osiemnastym. Do tego cukiereczki i czekoladki. Gdzie jest osiemnastka? Nie widzę. dwanaście. Tu jest osiemnaście. Dobra. No. O, coś się otwiera. Kurczę, co tutaj jest? No bo to z tej strony. Dobra. E, dzisiaj skrzacik. No chodź tutaj. Skrzacik z białą czekoladą. Ok. A cukiereczki. Cukierki są tu. Jakiś miks chyba będzie. Takie kolorowe. Widać czy nie widać? No, takie różne. Yy, wata cukrowa dzisiaj. No to będą słodkie. Myślę, że na nie chyba nikt u nas nie będzie miał ochoty. Bo schodzą te cytrusowe, te słodkie zostały. Guma balonowa i tak dalej. Mm, dobra. Losujemy zestawy. Mam dzisiaj yy, jeden taki. Tutaj mam drugi. Taki jest trzeci, a mamy zestaw z Crystal Cash. I taki jest czwarty. I właśnie to jest ten, ten czwarty zestaw tutaj. Dobra. To odkładam, to odkładam. Bierzemy się najpierw za choinkę z numerem osiemnastym. Szukamy gwiazdek. Pod jedynką rękawica. Tutaj sople, czapka, kominek, kula, szyszki, jest gwiazdeczka, choinka, świeca, kożuch, renifer, może jeszcze jakaś gwiazda, sanie, skrzat, łyżwa, stroik, aniołek, trąbka, piernik, ciuchcia, skarpeta, Dzwonek, bałwanek, laska i kartka. Także jedna gwiazdeczka. Tutaj się wyłania dziadek do orzechów. Kwoty takie same, mam pięćdziesiąt, tysiąc, tysiąc, pięćdziesiąt, dziesięć i sto pięćdziesiąt. Gwiazdka daje, co tam, dychę? Dychę. No dobrze, jest dyszka i tutaj jest P, P oraz P. Także jest wygrana. A zestaw mam Crystal Cash, bonus siedem, super linię, dziesięć razy kasa i różowy diament. Wczoraj ten różowy diament też się ładnie spisał, ale chyba ten mam z innej paczki, bo tak różnie kupowałam. Później jak się wydrapał, dokupiłam. jedenaście, trzydzieści jeden, czterdzieści siedem i trzydzieści dwa. A jest dwadzieścia cztery, czterdzieści cztery, pięćdziesiąt cztery, dwadzieścia siedem, czterdzieści jeden, czternaście, dwadzieścia dziewięć, szesnaście, czterdzieści osiem i siedemnaście. Dzisiaj krystal, ten różowy nie chciał się spisać. Zobaczmy, dziesięć razy kasa z numerem ósmym. Wygrywające to dwanaście, trzynaście, dziewiętnaście i dziewięć. Mam dwadzieścia, trzynaście, wpada wygrana, czterdzieści dwa, tu coś mi się odkryło. No, zasłonimy tak. dziewięć, druga wygrana, trzydzieści sześć, dwadzieścia jeden, osiem, trzydzieści osiem, trzydzieści cztery oraz czternaście. Jest pięć i pięć. A, tu literka A mi się odsłaniała. No dobra. Dyszka w tej zdrapce. Linia za chwilkę, numer dwadzieścia jeden, bonus siedem i szukamy pliku albo siódemki. Jest klips, chmury, balsam, kawa, zegar, kwiat, piłka, palma i słońce, awokado, diamenty, rower.
Biedronka, gwiazdka, ananas. No, kiedyś zdrapka była fajna, zaskakiwała, a teraz co? Nie ma nic. Jest pusto. No dobra, zrobimy super linię, a na końcu krystal z numerem czternastym. Będzie całe, tak będzie całe widać. Wiatrak i moneta. Jest wiatrak. Jest tutaj, tutaj jest wiatrak. A monety nie widzę. Arbuz i tęcza. Tu jest arbuz. Dobra, kolejny to słoń i balony. Jest tutaj jest słoń, balony, a tutaj słoń, łódź i słońce. Tu jest słońce, tutaj, tu. Dobra, to tyle. Ptak teraz i korona. Jest u góry ptak, korona, gwiazda i klucz. Tutaj zaczęłam drapać gwiazdkę i klucz, a tu jest jeszcze gwiazda. Teraz rolki i leżak. Są rolki. No i to tyle. Motyl i cytryna. Klapki i diament. Diament tu jest, tu są klapki. <clears throat> Krab i parasol. Jest parasol. Ostatnie dwa to podkowa i popcorn. Podkowa tutaj i popcorn. Tu jest popcorn, popcorn i podkowa. No dobrze, czapki, piłki, kwiatka i rowerka oraz księżyca nie było, także nie ma nic. Dobra. I Crystal Cash z numerem dwadzieścia jeden. Tu są wygrywające liczby. dwadzieścia dwa, trzydzieści osiem, cztery, sześć i dwadzieścia sześć albo symbole wygrywające. Co tu mam? Tu jest siedemnaście. Nie ma. trzydzieści siedem też nie ma. dziewiętnaście, dwa oraz trzydzieści sześć. Tutaj nic. trzydzieści dwa nie ma. dwadzieścia osiem, osiem nie ma. dwadzieścia cztery, trzydzieści dziewięć, czternaście, osiemnaście, trzydzieści cztery też nie. dwadzieścia jeden to blisko. pięć, no tuż obok. trzy, czterdzieści, trzydzieści pięć, dwadzieścia dziewięć i na koniec dwadzieścia trzy. No to nie udało się tutaj też nic. R, F, P. Także te zdrapeczki tutaj się okazały przegrane. Dzisiaj dziesięć złotych w zdrapce dziesięć razy kasa. dziesięć złotych jest pod gwiazdeczką z numerem osiemnastym. Cukiereczki i czekoladka skrzecik na dzisiaj. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie, za komentarze. Zapraszam na jutro, a na dzisiaj pa!